Laudetur. Tu chyba mamy lekturę obowiązkową na ten rok, a myślę, że wielu z Państwa już przeczytało, bo niesamowity sukces też komercyjny. Jak to jednak optymistycznie fajnie brzmi. Ta autorka sprzedała tych chłopek ponad 500 000 egzemplarzy papierowych już w tej chwili. No to znaczy, że chyba jednak z poziomem głupoty, z poziomem braku zainteresowania czymś ambitniejszym nie jest tak źle. To imponująca liczba. Książka się stała hitem i bestsellerem, mamy stale dodruki. Ale adrem, adrem, proszę Państwa. Tu ważne jest i to, co jest napisane i jak jest napisane. Bo jest to książka zawierająca gęstą faktografię, sporo źródeł historycznych, listów chłopów z imigracji, listów do dyrektorów szkół o zwolnienie z obowiązku szkolnego, a czyta się to naprawdę jednym tchem. I co jest napisane? Książka szokuje. Szokuje w szczególności ludzi z mojego pokolenia, którzy jednak byliśmy wszyscy podczas upadającej komuny wychowywani w klimacie idealizacji drugiej RP, Polski międzywojennej. Tu czytam o chatach chłopów na Polesiu, Pokuciu, ale też na Mazowszu, w RP Centralnej, w dawnym Zaborze Śląskim. Uwaga! Nie, to nie było jakieś średniowiecze, to było w latach 20., 30. XX wieku. I czytam o chatach, które często nie miały podłogi, miały klepisko, ziemię, jakieś legowiska, w których ludzie żyli w takim przeludnieniu, w tak strasznej nędzy. Kiedy czytam o tym, co oni jedli, a to w latach 20., 30., no to staje mi przed oczami głód Caparrosa i opisy tego, jak dzisiaj żyje niedożywiona ludność Madagaskaru, Bengalu. Jeśli nie umierali z głodu, to przymierali z głodem. Przeludnienie, liczba dzieci, taka jak dzisiaj w Afryce Zachodniej. Piątka, szóstka, siódemka, ósemka, przy proboszczu wciąż nawołującym, możesz umrzeć, ale masz rodzić. No pozycja kobiet tu jeszcze wiadomo. Kobieta, która wykonuje realnie pracę etatową w gospodarstwie, pracę w domu, to jest bita przez męża, ona bije dzieci, mąż bije dzieci. Mamy krajobraz nędzy ekonomicznej, nędzy moralnej. I powiem tak, czytając tę książkę, można łatwiej też docenić to, gdzie znaleźliśmy się teraz. Jak niesamowity był ten krok, jaki dokonaliśmy my jako kraj, ale też cała ludzkość z pewnymi wyjątkami globalnego południa. I to nie jest tylko postęp materialny, to jest też postęp moralny, to jest postęp intelektualny. No, czytając o tych klimatach, jesteśmy bardziej, można powiedzieć, duchem w jakimś średniowieczu. W przyzwoleniu na bicie, przemoc. Chłop jest bity przez pana, dziedzica, chłop bije swoją żonę, żona i chłop biją dzieci, wszyscy biją wszystkich generalnie. Mamy, mówię, środowisko intelektualnej, moralnej i materialnej nędzy i nielicznym, którym udaje się z tego wyrwać, przy bardzo utrudnionym dostępie do edukacji. Szeroko otworzyła go dopiero ta wyklinana dzisiaj PRL. Także absolutnie must read. Koniecznie czytamy. Ramen.